No dzień dobry, dzień dobry Państwu. Jesteśmy w Słubicach, jesteśmy w naszym zaprzyjaźnionym sklepie Motozbyt. Oczywiście cała rodzina Motozbytu, a także wszystkich warsztatów samochodowych przyobiecała, że w roku 2019-2020 by pokazywać troszeczkę motoryzacji, bym zaglądał kamerą. Mam wielu znajomych, jeżeli chodzi o motoryzację. Pokazywałem Państwu Batkar, pokazywałem Lipca, pokazywałem Intercars, a teraz jesteśmy oczywiście w Motozbyt. Co można powiedzieć? Jakby to powiedzieć, firma oczywiście z korzeniami sięgające wielu, wielu lat. To już chyba z ile? Ze 40 lat ma Motozbyt, prawda? Ze 40 lat Motozbyt. Co tu dużo mówić. Filtry, paski, jak zwykle do wszystkich modeli samochodu. Zobaczcie, jaki tutaj jest kolorystyczny przepych tego wszystkiego. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o oleje, tutaj w Słubicach można przyjechać i zawsze wszystko sobie zaopatrzyć. Te filmy są tylko i wyłącznie instruktażowe po to, żeby pokazać Państwu, gdzie po prostu, jak to się mówi często, przebywam, gdzie mam swoich znajomych, a także z kim współpracuję, jeżeli chodzi o motoryzację. Motozbyt, a naprzeciwko oczywiście warsztat samochodowy Autoserwis. Także jeden z tych takich najstarszych warsztatów w Słubicach, prawda? Jeżeli chodzi o ceny, oczywiście tutaj mamy jedne z najlepszych cen. Są to specjaliści od tego, by dla Państwa dopasować odpowiednią część, odpowiedni filtr, pasek i tak dalej. Jeżeli chodzi o rok 2020, pozostajemy z Motozbytem, tworząc stronę internetową Słubice Motoryzacja z zewnętrznej strony Frankfurt Oder. Biorąc pod uwagę przyjaciół z Frankfurt Oder, a także wszystkich łącznie z Kamski, zapraszam Was do tego, by korzystać z części samochodowych w Polsce po tej stronie, dlatego że jest taniej. Wymiana oleju, a ja tak przykładowo się zapytam, ile kosztuje teraz Mobil One?
W zależności jaki.
No, powiedzmy 25 zł litr, tak?
125 zł. Tak.
I takie są ceny. Więc 40 lat Motozbytu. Drodzy Państwo, pozdrawiam. Jeszcze pokażę kamerą, gdzie to jest. A naprzeciwko oczywiście Autoserwis i mój zaprzyjaźniony hotel Yacht Hotel. Oczywiście hotel Marion, ale ten, który ja nazywam Yacht Hotel.